Oczywiście możliwością przedłużenia życia dla pacjentów z niewydolnością nerek są dializy czy dializy otrzewnowe, natomiast one nie leczą. Dlatego pacjenci <clears throat> z niewydolnością narządu, dla nich jedyną szansą jest transplantacja, przeszczepienie serca, nerki, płuc, wątroby. Natomiast myślę, że to, co jest ważne, ważne jest to, aby pacjent wiedział o tym, co może go dobrego czekać po transplantacji, ale też, żeby miał świadomość tego, jakie mogą być powikłania transplantacji. W dużej mierze istotnym elementem jest to, aby ta komunikacja lekarz-pacjent była dostosowana do możliwości przyjęcia wiedzy, informacji przez, przez pacjenta i przede wszystkim współpracy pacjenta po transplantacji, czyli przyjmowania regularnych leków, czyli stosowania się do diety, stosowania się do różnych obostrzeń, które, które są. <clears throat> Jakby ważnym też czynnikiem jest to, że nie zawsze transplantacja jest możliwa. Nie wszyscy pacjenci mogą mieć transplantację, nie wszyscy pacjenci mogą być na przykład beneficjentami transplantacji serca, ale jest również możliwość zamiast transplantacji serca zaoferować pacjentowi mechaniczne wspomaganie serca, tak zwaną terapię lwadową. I to również jest terapia, która wymaga od pacjenta absolutnej, dobrej organizacji i stosowania się do zaleceń terapeutycznych. Lęk i strach u pacjentów przed transplantacją jest, był i będzie. Lęk i strach pacjentów przed, po transplantacji również jest. To jest bardziej obarczone tym lękiem i strachem o narząd przeszczepiony i odrzucanie, więc pacjenci też muszą o tym wiedzieć i lekarz taką informację pacjentowi też przekazuje, więc ten jakby proces współpracy pacjent, lekarz i rozmowy, tak żeby pacjent zrozumiał to, co do niego mówię, jest chyba najistotniejsze w tym całym procesie leczenia.
Przez wiele lat byłaś koordynatorką transplantacyjną. Co było najtrudniejszego w tej pracy i a, a jakie były największe wyzwania związane właśnie z byciem taką osobą, która koordynuje proces przeszczepu?
Um, hmm. Ja kocham medycynę i kocham medycynę transplantacyjną. Um, ja w, przez wiele, wiele lat koordynowałam pobrania i przeszczepienia um, nerki od dawcy żywego. Chyba najtrudniejsze w transplantacji i w koordynacji jest to, kiedy transplantacja się nie udaje. To kiedy stajemy przed pacjentem i musimy mu przekazać informację, że narząd nie podjął funkcji, że powróci na dializy, że ten proces kwalifikacji do transplantacji może być, tylko że w późniejszym czasie. Jeżeli chodzi o pobrania i przeszczepienia nerek od dawców żywych, to jest jeszcze bardziej trudniejsze, bo tutaj jakby tracimy jedną nerkę, ale tracimy nadzieję dwóch osób. Tej osoby, która oddała nerkę, a i tej, która ją przyjęła. Natomiast na szczęście to jest bardzo, bardzo niski odsetek. Co daje koordynacja, co dała mi moja praca? No, moja praca dała mi ogrom miłości, satysfakcji, poznania wielu historii, bardzo trudnych czasami historii, <clears throat> więc myślę, mogę powiedzieć, że jestem zaszczycona, że, że, że ludzie te historie składają na moje, na moje ramiona. Dziś kwalifikuję <clears throat> pacjentów do transplantacji serca i do mechanicznego wspomagania w Instytucie Kardiologii. To czasami są bardzo trudne rozmowy, to czasami są tragedie nie tylko pacjenta, to jest tragedia całej rodziny, bo nie choruje tylko pacjent, choruje cała rodzina, więc ta rodzina powinna być objęta jakby opieką naszą, opieką informacyjną, opieką e, e, psychologiczną przede wszystkim, co w Instytucie Kardiologii jest na porządku dziennym. A co jest najpiękniejszego w moim zawodzie? Najpiękniejsze jest to, że dajemy życie i transplanta- transplantacja to życie daje. Jest oczywiście, jesteśmy ogromnym zespołem interdyscyplinarnym i, i to, jak nasi pacjenci wychodzą ze szpitala, cieszą się życiem, wychodzą za mąż, żenią się, mają dzieci, e, uczestniczą w codzienności, biegają, latają, jeżdżą na wakacje. To jest chyba najpiękniejszy prezent. I jeszcze prezentem najpiękniejszym jest ten, który rodzą nam się dzieci, takie transplantacyjne, więc dużo z nas już jest transplantacyjnymi babciami, mamami, tatami, więc to jest piękne, tak, to jest piękne. Mimo, mimo tragedii, która, która na to zapracowała, czy bardzo często to, to, z czym ja się spotykam i staram się o tym bardzo dużo mówić, jak pacjent mówi do mnie, że ktoś musi umrzeć, żebym ja mógł żyć. Więc staram się ten mit troszkę przełamywać, bo to, czy ktoś umrze, nie ma wpływu na twoje życie, tak? Bo ta osoba i tak by umarła. Natomiast to, że ta osoba za życia wyraziła zgodę na to, aby pobrać swoje narządy po śmierci, to dzięki temu twoje serce, moje serce, czyjeś serce trafi do kogoś, kto tego potrzebuje. Więc chciałabym, aby żaden pacjent nie myślał, że, że to, że on dostanie narząd, spowoduje czyjąś śmierć lub czekamy na śmierć czyjąś. Nie, ta śmierć się wydarzy. Natomiast to, że rozmawiamy o transplantologii, to, że rozmawiamy o tym, co chcemy zrobić z naszymi narządami po śmierci, to jest To jest to, dzięki czemu można pobierać i przeszczepiać narządy. I takie rozmowy również pomagają podczas rozmowy z rodziną dawcy nie przekierować odpowiedzialności rodziny i nie um, odpowiedzialności rodziny za pobranie narządów, tylko z pytaniem, co dana osoba myślała za życia o dawstwie narządów. Więc, więc to jest chyba najistotniejsze.